Zostań bohaterem dla swoich uczniów wyposażonym przez Aribo. Twórz samodzielnie niesamowite gry edukacyjne, które wymiatają. Wystarczy kilka minut, byś wzbudził zachwyt podopiecznych. Komponuj edukacyjne historie, używając aktywności jak quizy A I sprawdzające wiedzę i wzmacniające wyzwania. Pokazy slajdów z Twoim własnym głosem. Ożywiaj książki i ich strony, tak by przemawiały głosem i były startem przygody. Wysyłaj uczniów we wskazane lokacje za pomocą mapy trzy D G P S. A tam zostawiaj wskazówki i zagadki. Strzelanka zawsze wywoła zachwyt i porusza ciała graczy. Do tego możesz stworzyć własną grę V R i przenieść edukację poza poziom wyobraźni. Poproś uczniów czy studentów, by stworzyli zabawnego doodla przekazującego ich kreację i wiedzę, a potem nagradzaj ich odznakami, punktami i gwiazdkami. Możesz też poprosić o zrobienie zdjęcia i sprawdzać jego zawartość przez A I. I dużo, dużo więcej. Pośpiesz się. Odwiedź nas na aribo kropka app i zajmij miejsce ci należne. Miejsce bohatera swoich uczniów.